Matka Teresa z Kalkuty polecała każdemu przynajmniej godzinę dziennie adoracji Najświętszego Sakramentu. Kiedy jeden z księży, życzliwie słuchając świętej, próbował wykręcić się z tego obowiązku, żaląc się jej, że ma za dużo pracy, powiedziała: w takim razie przy tylu obowiązkach ksiądz powinien adorować Pana Jezusa nie godzinę dziennie, lecz 2 godziny dziennie. Zastanawiamy się, czy Bóg jest w moim życiu tam, gdzie powinien? Kim dla mnie jest? Czy traktuję Go poważnie? Takim niedoścignionym wzorem odpowiedzi na te pytania jest właśnie Maryja, patronka naszej parafii, patronka tego sanktuarium Królowej Rodzin w Chorzelowie, do której zapraszamy na uroczystości odpustowe, które odbędą się w niedługim czasie, za tydzień. Żyła tu kiedyś w Chorzelowie pewna rodzina Kuroniów, w której pani Katarzyna pięciokrotnie przeżyła dramat poronienia nienarodzonego dziecka. Postanowiła więc wraz z mężem Piotrem wybudować na swojej posesji kapliczkę i uprosiła ówczesnego proboszcza o to, by ten dar hrabiów tarnowskich, ten obraz świętej rodziny z Nazaretu, którego szczególnie czcimy w progach tej świątyni, by właśnie ulokować go w tej kapliczce. Niesamowita sprawa. Państwo Kuroniowie doczekali się wkrótce dwójki zdrowych dzieci. To historia nie z jakichś legend. To historia żywych ludzi, którzy byli pośród nas. A obraz od tamtej pory był czczony przez mieszkańców Mielecczyzny i całej okolicy. Tych wszystkich, którzy rozsiani po Polsce pamiętają o Pani Ziemi Mieleckiej, królowej naszych rodzin. Mieliśmy okazję przypomnieć sobie o niej w 2017 roku przy okazji koronacji tego cudownego obrazu.
Serdecznie Wam wszystkim dziękujemy za dar wspólnej modlitwy, za dar Waszej fizycznej lub duchowej obecności w tym wyjątkowym, świętym miejscu, jakim jest nasze chorzelowskie Sanktuarium Matki Bożej Królowej Rodzin Pani Ziemi Mieleckiej. Już w najbliższych dniach września 7, 8, 9 będziemy przeżywać sanktuaryjne odpustowe Triduum Maryjne, na które serdecznie zapraszamy. Program tych uroczystości umieszczony jest na stronie internetowej. Drzwi tej świątyni i serce Niepokalanej Matki jest zawsze otwarte dla wszystkich, którzy kochają Boga, którzy kochają Matkę Najświętszą. Niech Wam wszystkim Bóg błogosławi. Niech Maryja, nasza cudowna Królowa i święci patronowie nasi mają Was wszystkich w swojej szczególnej opiece. Szczęść Wam Boże.